Witam widzowie ponownie na Casehugu. Dzisiaj po raz kolejny będziemy próbować ze stówki zrobić kosę. Co prawda balans mam trochę większy, ale to sobie tak do stówki będę grał maksymalnie z dzisiaj i postaramy się to przemnożyć. Jeżeli chodzi o Casehuga, to pamiętajcie, że to jest strona, gdzie możecie otwierać skrzynki, natomiast one dają, zabierają. No nam Ader ostatnio zabrało.
Mhm. Zabrało nam, no.
Ja to już nawet nie mówię, bo, bo aż mi szkoda, szkoda słów. Natomiast jeżeli byście chcieli z niej skorzystać, to możecie skorzystać z kodu FLIST, który daje wam dwadzieścia procent bonusu do wpłaty. Tutaj na stronie też macie dzienne darmowe skrzynki, czy to za dołączenie Discorda, czy za Steam, czy po prostu za level, który nabijacie na stronie. Możecie sobie też dziennie za darmo kręcić. Mi jeszcze nie oddało z tego dziennego kręcenia, ale tutaj jak sobie patrzę, to ludzie, ludzie coś tam trafiają. No co, no wiadomo, łapka w górę, subskrypcja, komentarz zawsze mile, mile widziane. Jak się uda tą kosę wykręcić, to coś tam, coś tam może skapnie jakiegoś mniejszego, bo wiadomo, trzeba mierzyć siły na zamiary. My sobie zaczniemy od bitwy, bo one no najwięcej zabierają, ale też najwięcej mogą dać. I co? I chyba dwa razy tung tung i dwa razy bober. Ostatnio co prawda testy były robione, to dawało, zabierało, ale zobaczymy, jak będzie teraz. I co? Underdog na trzech i nam trzydzieści dwa złote z tego pierwotnego budżetu odchodzi i zobaczmy, czy odda. No początek obiecujący.
Tak zachęcająco zawsze jest.
To jest tak, że mucka tak ci delikatnie gładzi po udzie.
Tak. I teraz jeb. No nie, elegancko.
O, no tym razem, tym razem się udało i sobie dodajemy do naszego bilansu pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt sześć. No i już mamy sto dwadzieścia. Ale, ale chyba po prostu zrobimy podobną na razie. Za kolejne trzydzieści dwa. I tym razem normalnie, tak będziemy sobie szaflować. Lewo, prawo, lewo, prawo. Oj, nie wiem, czy chyba nie, chyba już żałuję tej decyzji o szaflowaniu, ale zobaczymy jeszcze.
No dobra, odda. O Jezus, ten kałach znowu przeleciał.
No, pierwszy, pierwszy <laughs> bober, tak.
No nie mogę tego.
Dał nadzieję. I czy?
No jest okej.
O! O, o to chodzi, o to chodzi. osiemdziesiąt dwa dwanaście. E, czyli sobie tak naprawdę podwajamy nasz bilans i mamy już sto siedemdziesiąt. Dobra, dwie pod rząd, które zrobiliśmy, się udały. E, to sobie tutaj może dołączymy do koleżki jakiegoś.
Mam dziwne przeczucie, że doda sobie bota i dzięki temu to wygra, ale zobaczymy. Zobaczymy. Może się mylę. Jednak się chyba nie mylę. <laughs> Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, że się nie pomyliłem.
Klasyki? Nie. Nie, dobrze. Oj, ten Tomek tam chyba dobrze.
No nie, bo ja byłem, ja byłem po prawej, więc sobie odejmujemy trzydzieści dziewięć, e, zostaje nam sto trzydzieści jeden e, złotych.
Po prawej. Mhm.
E, czyli co? No wracamy do naszego sposobu, czyli tung tung popper.
<laughs> Tung Tung i Bober to jest mocne zestawienie, ale no, nie, nie dało w to ostatnio.
Tak. No tak, no ale parę dni temu się trochę mogliśmy pobawić dzięki temu i zobaczmy teraz Classic. Pierwsza skrzynka nie oddała. Zobaczmy, jak pójdzie z drugą. Druga też nie. O, ale w trzeciej już coś tam już zanęciło delikatnie. I czy ostatnia? Nie pamiętam, ale nie.
No nie.
No dobra, czyli sobie te trzydzieści dwa złote odejmujemy.
Nie, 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 nie.
Zostaje nam dziewięćdziesiąt dziewięć. Mm. No dobra, no. Czyli standardowo utwórz podobną. Jeszcze jest zapas, to dalej sobie zrobimy na trzech. Czyli no tutaj jak nie siądzie, będzie sześćdziesiąt siedem złotych. Jezu, ta kosa to już znowu zawału dostałem. Ale on lubi tak przelecieć.
Przecież jak mi wypadł na underdogu kałach za, za czterysta pięćdziesiąt, stary. O czym my mówimy?
No tutaj dało ładnie, ale nie nam.
Mm. Ale nie mam.
Ale nie nam. Więc y, trzeba coś przemieszać. Trzeba coś przemieszać, więc damy sobie tym razem na czterech e, Nightmare'a.
Nightmare'a dodaj.
A nie mamy...
Mhm. Nie, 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 tego drugiego na górze.
A tego Snipsa za dwadzieścia mówisz?
Tego z, z Snipsa.
No dobra, czyli tu mamy pięćdziesiąt dwa i zostanie nam piętnaście.
On jest dobry, no, on, on, to jest, to jest różnica.
No to wóz albo przewóz tak naprawdę. Albo my ich, albo oni nas. Chyba oni nas jednak, tak mi się wydaje, ale no pierwsza skrzynka bardzo ładnie dała wszystkim.
To to dałeś klasik, tak?
Druga, tak, druga dała tylko kaczce. Te uspy to mnie prześladują, ja ich tyle już potrafiałem, czy to w C S-ie, czy tutaj.
To jest tragiczne. O Jezu.
No Snips jeszcze może to uratować, ale nie widzę tego, szczerze mówiąc.
O Jezu, nie, tamten kałach.
No byłby piękny underdog.
No.
Byłby bardzo piękny.
Ja myślałem, że ty underdoga robisz.
E, no nie, nie, da, dałem, no, patrz, to mogłeś powiedzieć wcześniej, ale mamy jeszcze, <laughs> mamy jeszcze piętnaście osiemdziesiąt osiem, więc no jak jeżeli nie dawało tyle razy, to teraz powinno chyba dać.
Nie dogadaliśmy się. Nie wiedziałem.
Dobra, mamy na, mamy na trzy, klasyczek, cyk, cyk, cyk.
Zobaczmy, czy będzie jakiś powrót. Będzie powrót, ale chyba na tarczy. Chyba na tarczy. Ale jeszcze, jeszcze daje nadzieję.
Mm.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze walczy, jeszcze walczy.
Jeszcze walczy, jeszcze ostatnie podrygi.
I wywalczył.
Aj, udało się, udało się.
E, I wywalczył. Czyli mamy plus trzydzieści dziewięć, dwanaście, czterdzieści trzy złote. No, ryzyko się opłaciło, ale nie ukrywam trochę, niby, dwana, niby bitwa za dwanaście złotych, ale dużo emocji wzbudziła. Przynajmniej we mnie. Dobra, teraz sobie damy trójkę, underdoga. I co? No i tung tung. I bober klasycznie raz, razy dwa.
Tung Tung Bober, no.
Dobra, tung tung i sobie damy cztery. To już można powiedzieć klasyczny chyba laścik będzie, ale zobaczymy. Może się uda. To jest underdog, więc mi ma nie dawać.
Tak, tak, underdog by było najlepiej, jakby nie dawało.
No super by było, jakby nie dał.
Największy piach.
Tak, dokładnie, ale na razie chyba się nie zrozumieliśmy do końca z tym wszystkim. Chociaż piach to mi, piach jest chyba, piach jest mi w oczy rzucany z tego, co widzę na razie.
No, teraz bobry. Bobry muszą uratować. O! Chociaż jakby ten coś dobrego, patrz. A nie, tamten. No niestety.
No nie dałoby ani w jedną, ani w drugą tak naprawdę.
Mhm.
Bo ani normalnej bym nie wygrał, bo to było dwa złote więcej, ani Andera bym też nie wygrał, bo tutaj miał najmniej. No i tym mało optymistycznym akcentem możemy sobie zakończyć dzisiejszy odcinek.
No jest jak widzicie, nie?
No jest, jest jak jest, no raz się, raz się przegrywa, raz się przegrywa, jak to mawia, jak to mawia klasyk.
Daje raz nie daje.
E, I co? Subskrybencje, łapki w górę, komentarze e, i miłe, miłego dnia wam życzę.
Przydadzą się.
Będzie, będzie tego, to się będzie otwierało, przegrywało dalej pieniądze, żebyście się, żebyście wy nie musieli. Miłego dzionka, pa!
<laughs>